Dużo prawdy jest w tym, że kupujemy oczami. Jednak jak w takim razie pokazać produkt cyfrowy, żeby to nasze oczy go kupiły? Do tego właśnie służą wizualizacje. Wizualizacje, czyli tak zwane mock-upy. Pokazujemy naszym odbiorcom, w jaki sposób nasz produkt może być wykorzystany. Dzisiaj w tym materiale pokażę Ci narzędzia do robienia właśnie takich wizualizacji. Zapraszam. Zanim jednak pokażę Ci już te programy, które dzisiaj przygotowałam, to jeszcze tak jak zwykle proszę Cię o to, żebyś zrobiła fotkę podczas tego materiału i zamieściła informację o tym materiale na swoich mediach społecznościowych. Będzie mi miło, jeśli mnie oznaczysz, bo wówczas ja też będę mogła udostępnić Twoje posty, czy też Twoje relacje u siebie. Dzięki temu budujemy nawzajem swoją społeczność. A teraz czas najwyższy przejść do tego, po co tu się spotkałyśmy, czyli do pokazania właśnie tych narzędzi. Zanim to jednak nastąpi, to chciałam Ci pokazać, o co dokładnie chodzi. To jest moja strona internetowa i zobacz, strona generalnie jest płaska, przecież nie do końca widać, co, o co w niej chodzi. Natomiast ja chcę pokazać, że mamy e-book, który jest do pobrania przez moich, moich odbiorców, przez moich klientów, no to w tym momencie właśnie zrobiłam taki mock-up. To jest mock-up, czyli przygotowanie takiego wzoru, właściwie takiej broszury tego plenera, który można ode mnie pobrać. Tak wyglądają mock-upy. To jest taki prosty przykład z mojej strony internetowej. Inna moja strona internetowa, która dotyczy programu Dziewczyny Działają, zawiera jeszcze więcej mock-upów i więcej pokazuje wizualizacji właśnie tego, jak wygląda program. Bo zobacz, chociażby to, że zamieściłam program, który przecież jest programem online'owym, właśnie w takim, w takim komputerze, w takim laptopie, to pokazuje, w jaki sposób z niego skorzystać. Staje się to bardziej fizyczne po prostu dla moich odbiorców i również dla Twoich. Tutaj są również listy, które są dołączone do tego programu, z czego składa się program i są właśnie różnego rodzaju listy, które w ramach programu uczestnicy otrzymują. Co tydzień jest nowa dawka różnych list przez dwanaście tygodni, tego sporo się nazbiera, ale znowu jak to pokazać? Więc właśnie temu, takiemu pokazaniu służy mock-up. Czy też na przykład dodatkowe bonusy, które są zawarte w tym programie, one znowu są pokazane na mock-upach, czyli właśnie w takich wizualizacjach, jak te produkty mogłyby wyglądać, kiedy będą uczestnicy z nich korzystać. Tak to wygląda. Jak można je zrobić? Pokażę Ci dzisiaj kilka programów. Dwa opowiem troszkę bardziej, dwa tylko na nich po prostu pokażę Tobie, jak wyglądają, żebyś sama zerknęła. Pierwszy program to jest mockuper kropka net, tak on się nazywa, mockuper kropka net.
I w tym programie możesz naprawdę za darmo wygenerować sobie mnóstwo różnych mock-upów. Jak wejdziesz w konkretne jakieś rzeczy, na przykład mock-upy komputera, no to pojawiają Ci się mock-upy komputera, na przykład tutaj akurat iMac'a. Wystarczy, że klikniesz to zielone tło i pojawia Ci się opcja, że możesz dodać plik. No to dodam tutaj plik najprostszy, akurat zdjęcie z sobą będzie to chyba najprostsze w tym momencie. To, co jest fajne, to to, że możesz również, trzymając tutaj z boku, powiększyć, pomniejszyć, żeby to Ci po prostu pasowało, żeby dopasować to zdjęcie właśnie do swojego tego tła, które będzie później zajmowało. Robisz oczywiście zielonym przyciskiem Done, czyli zrobione, ładuje się, no i zobacz, masz w tym momencie już tak naprawdę mock-up, czyli akurat w tym przypadku moje zdjęcie na tle laptopa. Tutaj są takie jeszcze refleksy, które udają, że jest to, coś się odbija w tej matrycy, więc możesz te refleksy zlikwidować, żeby nie były one takie za intensywne i później możesz po prostu pobrać ten plik. To jeszcze nie ten plik, nie tutaj. Tam dodaję oczywiście inny, tutaj pobieram plik. No i on w tej chwili się pobiera, mockuper właśnie pobrał. Tak wygląda najprostszy sposób robienia. Mamy tutaj bardzo dużo mock-upów na różne okoliczności, możemy naprawdę stosować ich mnóstwo. Zobacz, jeszcze tutaj jest View All i zobacz, ile masz opcji. Możesz nie tylko takie z tłem bezbarwnym, ale możesz stosować również po prostu udające faktyczne korzystanie. Na przykład weźmy ten mock-up akurat, który pokazuje, jak pracuje, jak pracuje na przykład na komputerze, powiedzmy, że, że w jakiejś przestrzeni bardziej takiej chyba ogrodowej, a może kawiarnianej. I znowu ponownie załadujemy jakiś obrazek. Wezmę teraz inny swój obrazek, muszę trochę inaczej podocinać, robię done. No i znowu masz, tu znowu mi te refleksy nie pasują, więc likwiduję refleksy na przykład, ale mogą one być, więc mogę je zmienić, mogę te refleksy też zmienić, że one przez pół przechodzą, wtedy to jest taki bardziej delikatny, więc może być coś na przykład takiego. No i ponownie pobieram i teraz znowu możesz stosować to również na przykład do swoich postów po prostu na Facebooku, do postów na Instagramie. Zobacz, jak fajnie ten Twój produkt zaczyna wyglądać. Oczywiście wstaw tu swój produkt, bo ja tu nie wstawiłam produktu, tylko własne zdjęcie, natomiast Ty masz prawo jak najbardziej wykorzystać to do własnych produktów. Możesz skorzystać z, z laptopów, możesz korzystać z różnego rodzaju smartfonów. Tego znowu będziesz miała bardzo, bardzo dużo. Masz aż czterysta czterdzieści szablonów różnego rodzaju, więc po prostu poprzeglądaj, zobacz, co Ci będzie najbardziej pasowało i wykorzystaj w swoich projektach na stronach internetowych oraz w mediach społecznościowych. To jest pierwszy program mockuper kropka net. Drugi program, który jest o wiele prostszy i nie jest tak idealny, nie jest tak fajny i nie ma tak dużo możliwości jak Mockuper, to jest program mockdrop kropka i Tutaj masz nazwę na górze. I teraz mamy różne zdjęcia. Widzimy różne zdjęcia, które tu się pojawiają. I po prostu wybieramy zdjęcie, które chcielibyśmy zaadoptować na nasze potrzeby. No jest tu ich bardzo, bardzo dużo. Ja skorzystam, tutaj nie masz zdjęć, które są przezroczystym tłem, no ręka jest przezroczystym tłem, ale pozostałe są takie, że dzieje się coś na tym obrazku, po prostu jest to faktycznie zdjęcie zrobione. Skorzystajmy, zaraz zobaczymy, z jakiego programu, znaczy z której tu wizualizacji, może z tego tym razem tabletu. No i oczywiście klikasz znowu w zielone, otwiera Ci się opcja, w dokumentach mam swoje zdjęcia, teraz wezmę, załaduję takie swoje zdjęcie. No i zobacz, od razu Ci się pokazała. I to, co możesz zrobić, to oczywiście jest załadować. Tutaj dobrze było, żebyś na przykład miała swój produkt jakiś cyfrowy, znowu się załadowało, zapisało, to bardzo duże zdjęcie, bo prawie trzy megabajty będzie miało. Wcześniejsze z Mockupera miał jeden cztery megabajty, drugi siedemset kilobajtów. Więc znowu możesz wykorzystać naprawdę na wiele różnych sposobów. Teraz robię zdjęcie w zdjęciu i zobacz na przykład coś takiego. Star, Starbucks z tyłu jest widoczny. Możesz ponownie, ponownie załadować sobie, tutaj każę czekać przez chwileczkę, no i możesz zapisać, trzeba inną nazwę tylko wymyślać, możesz zapisać, tak? Więc bardzo prosty program, Mockdrop kropka i o. Dużo tutaj nie będziesz miała rzeczy, no ale trochę się pojawi opcji, tak? Więc zawsze to też jest lepsze coś niż nic. I co najważniejsze, to udaje naprawdę prawdziwe zdjęcie. Program, który jest bardzo popularny, program, który również spina się z Canvą, to jest program smart mockups kropka com. Niestety w Smart Mockupsie dużo projektów będziesz miała jako projekty, które są projektami płatnymi, masz mało bezpłatnych. Tutaj nawet Ci pokażę, jak zalogujesz na przykład swój, swój jakiś projekt, znowu jakąś grafikę wezmę, to pokażę Ci, jak to mogłoby wyglądać na różnych rozszerzeniach. Już ładuję w tej chwili. Widzisz, tak to by wyglądało, więc robisz już wow, super to wygląda. Natomiast jak przychodzi coś do czego, no to będziesz miała niestety niezbyt dużą ilość rzeczy, które są bezpłatne. W dużej ilości będziesz miała tą opcję żółtą właśnie Pro, więc będziesz musiała uważać, co zastosować. No ale weźmy przykładowy jakiś, jakiś projekt. Tutaj ten moje zdjęcie się już oczywiście pokazało. Nie jest ono najbardziej, najbardziej rewelacyjne. W związku z tym, no tutaj jest przekształcenie. Przekształcam na przykład w ten sposób. Podnoszę, zwiększam, będę chciała bardziej siebie tu wypuklić, prawdopodobnie. Więc te wszystkie rzeczy tutaj sobie po prostu robisz. Przycinasz i kontynuujesz. Oczywiście możesz tutaj też wyrównania robić, które są samego mockupu dane. No i masz teraz po prostu coś lepszego, tak? Lepiej to po prostu wygląda.
To, co teraz możesz zrobić, to oczywiście pobrać, no i pobierasz. Tutaj, tak jak widzisz, tak jak już mówiłam wcześniej, jest to program płatny w większości rzeczy, więc medium, tu na szczęście medium jest w dosyć dużym rozmiarze, bo tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt trzy piksele to jest duży rozmiar, spokojnie w mediach społecznościowych Ci on wystarczy, natomiast już do innego użytku będzie niewystarczający, ale możesz przynajmniej w tej opcji pobrać. No i ponownie, tak jak wcześniej, przy wcześniejszych rzeczach pobierasz sobie, zapisujesz, tak? I to jest wszystko, co tutaj możesz zrobić, natomiast poprzyglądaj sobie, bo tych mock-upów jest naprawdę bardzo dużo. Masz smartfony, masz desktopy, masz laptopy. Będziesz mogła znaleźć tu na przykład dziewczyny masz bez żadnego pro, tu masz kolejny bez pro, więc trochę tych bez pro też znajdziesz informacji. <clears throat> To, co jest tu już dużym plusem, to jest to, że możesz również znaleźć mock-upy typu na przykład właśnie do edukacji online'owej. Jeśli robisz kurs online'owy, chciałabyś pokazać, jak to wygląda na komputerze, jak mógłby wyglądać taki box do kursu, czy też ewentualnie e-book do kursu, który dołączasz, to możesz wtedy po prostu zrobić na, na takim właśnie mock-upie. Tu większość jest oczywiście płatnych, ale możesz zrobić na przykład jeszcze pojazdy różnego rodzaju. Możesz zrobić e, jakieś rzeczy outdoorowe, czyli te duże banery, żeby pokazać, jak one wyglądają. Możesz na przykład opakowania e, zrobić różnego rodzaju. E, I tutaj będziesz miała opakowania na przykład do jakichś kremów, do jakichś innych rzeczy, co Ci będzie po prostu pasowało. E, I żywność również, więc tego jest na, na żywności, na przykład na jakąś kawę sobie wymyśleć albo inne rzeczy. Tak naprawdę masz bardzo, bardzo dużo, łącznie z kubkami. Tutaj jest kilka tysięcy naprawdę realistycznych mock-upów, które możesz wykorzystać. Zobacz, tutaj też jest trochę takich, które są bezpłatne, więc można spokojnie z nich korzystać. Natomiast w tej opcji wystarczającej zobaczymy, jakie są na Dzień Dziecka jeszcze, na Dzień Dziecka mamy coś takiego, na Święta Bożego Narodzenia możesz tak, takie pocztówki wysyłać, więc naprawdę jest tutaj bardzo duży wybór. Zachęcam Cię, żebyś przetestowała, zobaczyła, co Ci się sprawdza, co Ci się nie będzie sprawdzało. Tak jak mówię, jest tutaj kilka tysięcy rzeczy, które możesz próbować do Twojej marki. Myślę, że to naprawdę jest fantastyczne narzędzie, które pomoże Ci przekazać Twoim odbiorcom tą fizyczność produktu, który nie jest przecież fizyczny. Więc zachęcam Cię do tego, żebyś zobaczyła. Nie pamiętam, jaka tu jest cena, zobaczymy, czy znajdziemy cenę, czy nie znajdziemy ceny, jakie są skorzystania z tego narzędzia. Jest free dziewięć dolarów miesięcznie, to też nie jest drogie, to jest niecałe czterdzieści pięć złotych, więc jeśli chcesz, to możesz również te czterdzieści pięć złotych na przykład wykorzystać właśnie po to, żeby móc rozliczać się z tym programem, tylko to jest przy płatności rocznej, natomiast przy płatności miesięcznej jest czternaście dolarów. W dalszym ciągu to nie jest bardzo duża kwota, żeby zachować jednak w pewien sposób tą wizualność swojej marki. No i ostatnia rzecz, którą chcę Ci pokazać, ostatnia rzecz, która ma najwięcej możliwości, bo aż czterdzieści dwa tysiące mock-upów, to jest Place It Net.
Tak to się zapisuje, placeit kropka net. Niestety minus jest taki, że to wymaga już opłacenia, natomiast plus z kolei niesamowity jest taki, że tu masz nie tylko mock-upy związane z różnymi rzeczami, to już jest, tu jest naprawdę ich mnóstwo, ale również z materiałami wideo. I to jest rzecz po prostu dla mnie niesamowita, jeśli chodzi o materiały wideo, że materiałów wideo mamy sporo i zobacz, jak najedziesz na taki mock-up, on się po prostu pokazuje, to pokazuje też, co tutaj możesz ewentualnie zmienić, jak ten mock-up by się właśnie pokazywał w kontekście Twoich rozwiązań. Więc te materiały wideo są naprawdę fantastyczne, no ale niestety ten program wymaga już opłacenia. Pokazuję Ci, bo może będziesz chciała go wykorzystać, jak wyglądają ceny w tym programie. Otóż cena to jest siedem pięćdziesiąt dolara miesięcznie, więc znowu, czy stać Ci na te trzydzieści kilka do czterdziestu złotych, żeby wydać miesięcznie? Może tak. Jeśli Ci na to stać, to polecam, żebyś skorzystała. Nawet po to tylko, żebyś sobie założyła po prostu ten program na trzy cztery miesiące, zrobiła ilość sporą, na przykład materiałów wideo, które będą Ci służyły do tego, żeby po prostu pokazać jakieś, jakieś rzeczy, to nawet masz Instagram Storiesy i później możesz przecież z niego zejść, tak? Natomiast, natomiast naprawdę warto pokazać się inaczej, dzięki Twojemu Twoja marka zaczyna żyć, zaczyna być przez ludzi inaczej zupełnie postrzegana. Więc zachęcam Cię do tego, że Placeit kropka net też możesz zobaczyć. Każdy z tych programów jest bardzo fajny, dwa bezpłatne i dwa płatne. Mam nadzieję, że czujesz się spełniona tym, co Ci przedstawiłam, że masz teraz narzędzia do tego, żebyś mogła pracować ze swoimi odbiorcami i pokazywać im wizualną stronę swojego biznesu. Przecież tak to jest ważne. Tak jak wspomniałam na początku, kupujemy oczami. Więc daj odbiorcy nie tylko tekst, który będzie czytał, ale ten tekst, który, w którym pojawią się grafiki, w którym pokażesz, w jaki sposób fizycznie ten Twój produkt wygląda. To jest niesamowita wartość tego pokazywania produktów cyfrowych właśnie w taki sposób. Zachęcam Cię do takiej pracy i mam nadzieję, że podzielisz się ze mną informacjami, który z tych programów stał się Twoim ulubionym.